Witajcie, dziś przychodzę z podsumowaniem naszego skin cupa, którego, bądźmy szczerzy, graliśmy sobie pod practice. Było parę śmiesznych momentów, więc polecam oglądać wam do końca. Oczywiście proszę was o łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, ponieważ bardzo mi to pomaga w rozwoju kanału. No i ja już więcej wam nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. I patrzę, jest... Ty, niebieska pompa na ziemi tego.
No klasa. No i co? Mam.
Nice. Zablokowałem go. Na do. 50 white.
No ja mam 50 white jakby.
Klas.
Don't ever contest me, you're washing plates. Dobra, może się nie będę upokarzał. Don't ever fucking contest me, you washing plates, you.
Leci to do odcinka, pozdro.
Nie wiem, co on mówi, tam nie pamiętam.
Oni se Uważaj, uważaj górka, uważaj górka.
Oni rushują.
Ta, widzę, widzę, widzę. Na tobie jest. 50 white drugi. Na mnie coś jest?
Jestem z tobą.
Ej, tak mnie zgrifowali, chłopie.
A, padło, padło, padło u mnie. Nie, nie, dostałem z trzech stron. Nie było co. Unlucky. Jest, plecy. No już. 500 macy masz. Niżej. Nice. Klasa. Jakbyś przez tego dobił. Oj, aha.
A.
Unlucky. Ale dobra giera, dobra giera.
Taką mu wysadziłem.
Fajna.
A graliśmy bez kitu, coś takiego, no.
To chyba był nasz ten. To jak żeśmy zagrali tego.
Na OG.
Tego na OG właśnie, no.
Dobra, no, nie wiem, czy na tobie nie jest.
Jeden biega.
Dawaj, dawaj, 3, 4, 20, 60.
Da, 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 da.
Brawo, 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 super. Tu drugi, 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 drugi.
No, 1 HP. Drugi, drugi, no. Ja sobie dobijam syfon.
Krak.
20.
White.
20. On ma 0.
Gonię go, gonię go.
Goń go, goń. Ja idę po loot i lecę. Plecy, plecy, dostaję plecy cały czas.
Ej, zniknął mi.
Ej, ruszymy, ruszymy.
Wrócić do ciebie?
To są ci frajerzy, co z nami na miejscówce byli wcześniej. Dobra, nice. Nice, nie trafiłem.
100. Full piece, full piece, full piece.
Na mnie 0 ma.
Dead, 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 dead.
Dead!
Nice.
Nice! Zajebiście.
20, minus 100.
Nice, brawo.
Rampuję się.
20 crack.
Plecy dostaję znowu. Jest slurpa, żeby za się bić.
Dostałem, double pompę dostałem. Lecę. Ło.
Nie no, z trzech stron, z trzech stron.
Nice. A, ładnie, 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 tak szybko.
To ja postaram się na ten zielony. Skizigolo.
Zieloną pompę mam.
Ja mam PMA.
98 white. Dead, dead.
Nice, nice. Ja potrzebuję broni z niego jakieś. Dobra, mam.
Biorę, biorę. Chodź, beczki.
Ziomek. Plec, plec! Co jest?
Co jest?
Jestem dead. Ziomek mi na plecy wszedł po prostu i mi załadował bombę nagle za całe HP. Ściana po prawo masz nie twoja. Aj. Nie, bo wiesz co, bo mi się zakradł gość.
Bez szans.
Tu też nikogo nie ma.
Przykontencić.
Tam też nikogo nie ma.
Dostałem.
Nie mogę ściany budować! Nie da się! Nie, ja nie mogę ściany postawić. Ajaj.
No, bez szans.
Nie wiem, ja...
2 dni temu mi to mówiłeś chyba. <laughs>
Dobra. A jaką masz emkę?
Bo ja dostaję. Ty, bo ja WK dostaję.
Ty, czekaj, bo ja biegnę, biegnę, biegnę. Daj mi chwilę. Normalnie sobie biegnę.
Dwóch, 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 dwóch.
Trzymaj ich chwilę, trzymaj ich.
40.
Od tyłu dostałem, od
I. Ty, wbił mi. 70 white. Dead, dead, dead.
Na ISO 40.
O, dostałem 200. Chodź. Oj. Nice.
Skończyłem się ammo, wiesz? Zero ma dosłownie. Uwaga, plec. Pały. Co? Ja miałem dosłownie 105 HP przynajmniej. Cofnij, cofnij, cofnij.
Szybko, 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 szybko. Nie, nie zdążę, meda.
Coś... A, no zero. No nie wierzę.
O.
Jo pierdziele, what the fuck, man? Prime Surgebasium. To nawet nie jest Surge Base, to jest Surgebasium. Masa. Nie no. Ja nie wiem, my umieramy w taki durny sposób. Ziomek po mnie.
Biegnę.
Poleciał. Jak?
50.
8, 8.
70. Crack, white, white, white.
Biało.
Zero ma.
A, mi się przeładowywało pół godziny.
Nie mam jetpacka.
Nie ma tu chestu.
26, nie? Miejsce od placementu.
Ty leci coś.
Ziomek.
A późno lotnie miałem.
Drugi.
Żyj, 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 stary. Oj, mają coś?
No, kurwa, nagle mają wszystko, nie? Gościu jeden wylądował na niczym, ja drugi wylądował na domku i miał 0 HP. Ten różowy miał 0, ale nie wiem, czy się nie wyleczył przypadkiem. Dawaj, dawaj, dawaj. Nice. Nice. No oni to byli takie bobki straszne, no <laughs> widzisz to. Tylko miałem
E.
Ziomu?
Buduję mur chiński.
Weź, bo ja nie mam broni.
To nie. No ryj mi przyleciał.
Ja nie mam itemów, stary.
To czy, kam się tam, bo nie myślę, że od razu pójdą.
Lecę full dół.
Jestem, mam dobry layer, mam dobry layer.
No to.
O!
Majster, to ty od.
<laughs> Jak to jest możliwe?
Musi kręcić, nie mam maców.
Mamy to? Czy nie?
Ja bym przyszedł bardziej w tą stronę właśnie, no.
Chodź. Czy musimy to.
A, dobra, nie wierzę. Ziomki mi lądują na plecach po prostu wszędzie. Graj tam, graj tam. Nice. Brawo, leż. Ja już są sicknessy to. GG był. Leć, leć, leć. Masz 800 maca.
Co jest?
Bok, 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 uwaga. Tu na boku. Oj, GG.
No, bez szans.
Dobre było, dobre było. Ile?
Ej, gramy? Reload Series Open?
Czekaj, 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 bo mamy 10 osób chyba na ryju. Trzymaj, stary, trzymaj.
Przytulałem się do tak losowo w sumie.
1 na 0, dosłownie.
Hitsy zrobię.
Wypłata 80.
Kroki.
Jest na górze, na górze, na górze.
120.
No dlatego się już biję z tym frajerem. No, on kręci!
Dead, dead, dead.
Kręci 90 na mnie cały czas. Gość zakręcił! To jest inny w ogóle.
Musisz MK, MK. Nice, zajebiście. Goń go, goń go. Zajebiście, brawo. Ja nie ma white'ów. Lecisz z tym. I lecę pod znacznik, bardziej pod znacznik, no. Dobra, klasa. Trzy lecisz, no. Otwiera się już zona. Na znaczniku się zaczyna dosłownie, na znaczniku. Jakbyś wleciał nawet tu. O, no. Zlec za górę, no. Tu, brawo, nice. Ładnie. Zajebiście, powinien się idealnie otworzyć. Jak będziesz lądował. Najwyżej stankujesz dwa hity. Nice.
Jestem, jestem.
Dosłownie na znaczniku się zaczyna. Ty, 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 ty. No oni będą się full wiercić. Wiedź wyżej, no.
No, już bez szans.
Aj, aj, dobra. Dobra była, dobra była.